Nowej whisky.
Tak jest.
A powiedz, Piotr, to jest single malt, sześcioletni e, irlandzki.
Sześcioletni irlandzki. Kupasz, kupasz pięciu beczek, cztery beczki po bourbonie, jedna beczka po sherry first fill.
Która to jest w ogóle butelka, którą Chyba nie jesteś w stanie zliczyć.
Eee, Ciężko jest liczyć butelkę, ale to jest nasza nowa podstawka, która będzie teraz dostępna przez dłuższy czas. E, wyparła ona naszego czterdziestosześcioprocentowego beczkę po bourbonie, e, który był single caskiem, no tutaj mamy już pięć beczek.
Pięć beczek. E, a cena jaka?
E, cena e, rekomendowana sto dwadzieścia pięć złotych, więc jest naprawdę bardzo przystępna cenowo. E, jako jakościowo whisky ma e, też konkurować whisky komercyjnymi.
No tak, i nalej sobie troszeczkę do kieliszka. No w zapachu ja czuję dużo ziół, ale zaraz spróbujemy razem. Dużo ziół, yy, też właśnie takie typowe dla irlandzkiej whisky, czyli jakieś tam yy, jabłko, tak, owoce, trochę zielone, trochę tak.
Że jabłko, troszeczkę owoce, tak jest, świeże, trochę trawy.
No, bardzo smaczne.
czterysta sześćdziesiąt ma być przede wszystkim takim połączeniem e, dwóch światów. Osób, które chcą zacząć swoją przygodę z, ze światem whisky, od czegoś fajnego, przyjemnego e, i od osób już zaawansowanych, czyli przy takiej whisky odpocząć.
Nie mogę się zachwycić, niby przypadkowo podchodząc.
Pomarańczowe.